Hen w dalekim królestwie krążą opowieści o czarownicy.
Proszę, proszę.
Diabolina mieszka w sercu Kniei, wielkiego magicznego lasu, pełnego posłusznych i oddanych jej stworów, nieustraszonych wojów i świętojańskich wróżek wodnych. U jej boku stoi potężny smok, który strzeże bezpieczeństwa tej magicznej krainy. Ale żadne z tych stworzeń nie jest tak oddane Diabolinie jak diawal.
Czemu zabrałaś mi to piękne ciało?
Raz człowiek, raz kruk, dla swej pani gotów jest zmienić się w co tylko ona zapragnie. Knieja jest pełna niezwykłych i groźnych stworzeń. Najbardziej przerażającym z nich jest sama Diabolina. Ma wielkie, potężne skrzydła, ma władzę nad siłami magicznymi i jest bezlitosna dla przeciwników. Sekrety i tajemnice Kniei odkryjesz w filmie Czarownica. Wkrótce w kinach.